Witajcie ponownie. Przyszła kolej na montaż alternatora, również fabryczny, Nippon Denso. Będzie on mocowany w, w deklu. Dekiel jest ustalany względem, względem silnika na takich tulejkach, na kołkach. Także jest jednoznacznie ustalony. I tak to będzie wyglądało. Ok. No to montujemy. Na razie wstępnie, później to dokręcę kluczem dynamometrycznym. Teraz przewód, przewód e, trzech faz, bo to jest alternator trójfazowy. Tak jest pomyślany, żeby, żeby nie było konflikt, kontaktu z, z łańcuchem. Ma tutaj specjalne miejsce i właśnie tutaj zamocuję.
Ok, tak to wygląda. Pewnie i solidnie. Przewody, te trójf-, trzy fazy będą wypuszczone tędy. Tu jest przelotka. Na razie taka prototypowa, zobaczymy, jak się będzie sprawowała. Ja, to ta, ja tutaj te przewody przewlekę. Zamontuję wstępnie ten dekiel i będzie jakaś próba pokręcenia rozrusznikiem, zobaczenia, jakie jest napięcie tutaj na, na tych przewodach. Oczywiście, oczywiście tylko, tylko tak na wiwat, żeby sprawdzić, czy, czy przynajmniej na wolnych obrotach alternator podaje właściwe napięcie. No to widzimy się za chwilę.